Ua, kolejny ciężki dzień. Coraz więcej roboty na polach przeznaczenia. Kiedyś pomiary były co dziesięć kroków, a teraz co pięć. Ba, dokładnie co pięć. Co oni sobie wymyślają tam? Znowu się użalasz nad swoją robotą? <laughs> Umarłbym z nudów, gdybym tego nie robił. Nie no, Archibald, nie martw się. W końcu sprawdzanie tych punktów kontrolnych to mój własny wkład w ratowanie Runeterry. Tak trzymaj. Hmm, Archie, czy Nexus nie powinien być teraz uśpiony? Powinien, a co, nadal lewituje? I nie tylko, coś jakby w nim świeci, jakaś iskra. Idę to sprawdzić. Hej, Seiner, to nie twoja robota, wracaj tu do nas na platformę przywoływania. Spokojnie. Seiner, Seiner, powiedz coś! Zrodzony z koszmaru. Co? Nie wiem, skąd ten głos dochodzi. Ale czuję, czuję twój strach. Dym, który spowija jego zwłoki, spowija również ciebie. <laughs> Pokaż się, a twe życie również zadrży. I poczujesz smak grozy. Czy, czym ty jesteś? Czym ja jestem? Jestem koszmarem, który przez niezliczone wieki podróżował przez umysły takich kruchych istot jak ty. Patrzyłem na twarze, których pragnęliście, chłonąłem żądze pulsujące w waszych żyłach. Zamieszkiwałem fantazje rozpalające ogień w waszych sercach. Te odrażające ludzkie iluzje, które przywołujecie w swych śmiesznych, ograniczonych umysłach. Pożerałem waszą magię, pożerałem to, co ukrywaliście w swych duszach. <laughs> Przybyli, przybyli po mnie głupcy, którzy chcą poczuć strach. Z rozkazu władcy Runeterry masz się poddać. Głupcze. Wszystko zamarło. Widzisz tylko ciemność. Słyszysz tylko mnie. Twój umysł jest mój. Nie, nie, zostaw mnie, wyjdź z mojej głowy! Nie, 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 nie. Wiem, kim jesteście i nie oddam się w wasze, wasze plugawe ręce. Wy, którzy głosami zasypywaliście słabych obietnicami wielkiej władzy. Oraz to wy kierujecie losami tego świata. Lecz mnie, mnie nie dostaniecie. Otoczyć go! Głupcy, nie wiecie, z czym walczycie.
Z jego rąk wysunęły się ostrza. Wszyscy odsuńcie się od niego.
Odsunąć się ode mnie, kpisz człowieku. Powiedz to jeszcze raz. <laughs> Czyżbyś nie dał rady bez wnętrzności? Żenada. Mm.
Widzę, że eony, które spędziłeś w naszych umysłach, nie poszły na marne. Naprawdę imponujące.
Wiem, kim jesteś.
Mm, to mi schlebia.
Ale nie myślałem, że jesteś równie istotą bez emocji jak ja. Twoi ludzie umierają od twych stóp. Krew leje się strumieniami przed tobą. Nawet kończyny latające obok nie zmieniają twego ohydnie spokojnego wyrazu twarzy. Robisz na mnie wrażenie, człowiecze.
Skoro tyle wiesz, to powinieneś też wiedzieć, że zapłacisz za te okropności, które sprowadziłeś na naszych pobratymców.
Aha, jakże chcesz to zrobić, człowiecze? Nie kpij ze mnie.
Trafiłeś do świata, który kontrolujemy. Będziesz nam służył.
Zwiesz tę żałosną egzystencję zapłatą? Jakimś sposobem przywołałeś mnie do swojego świata, a jednak odpłaca się tylko zniszczeniem.
Twe ostrza nawet nie potrafią dosięgnąć celu. <laughs> Już jesteś mą marionetką, jesteś zabawką w moich rękach. I to jest twoje zadośćuczynienie. Mm. Witaj w lidze, Nocturnie.
Uwolnię się z tych kajdanów i znajdę cię. Znajdę cię i zakończę twój żywot.
<laughs> Nie, nigdy się nie uwolnisz. To jest od teraz twój osobisty, wieczny koszmar.